Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu Ekstra, tym razem z Zespołu Ośrodków Wsparcia w Piastowie i porozmawiamy o dniu, który już się odbył 2 października. Obchodziliśmy wtedy Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy, w który ZOW włącza się rok rocznie, a naszym gościem będzie dyrektor ośrodka Katarzyna Wiśniewska. Dzień dobry, pani Katarzyno.
Dzień dobry, panie redaktorze.
I zacznijmy, może już trochę wywołałem wcześniej, kiedy to było. Zacznijmy od pierwszego pytania. 2 października obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy. Proszę powiedzieć, kto ustalił to święto i jaki organ może je wprowadził do naszego szerszego myślenia?
Święto corocznie obchodzone jest 2 października, tak jak pan redaktor słusznie wspomniał, a prekursorem jest Mahatma Gandhi i zgromadzenie ONZ goszczące w państwa członkowskie jakby zaproponowało współpracę w kwestii przeciwdziałania przemocy szeroko pojętej.
Poruszyliśmy temat Mahatmy Gandhiego, który jest bardzo ważny i pewnie będzie się przewijał przez kilka kolejnych pytań. W każdym razie jest on twórcą filozofii pacyfizmu i powiedział moim zdaniem bardzo ważne słowa, o których zapominamy i chciałbym się dowiedzieć, czy tak rzeczywiście jest, czy rzeczywiście ja myślę poprawnie. Cytuję, by nieużywanie przemocy miało jakąkolwiek wartość, musi być zastosowane w konfrontacji z wrogiem.
Tak, to jest pytanie głębokie, powiem, że mądre. Myślę sobie tak, że każdy człowiek ma jakiegoś swojego wroga. Może też mieć wroga ukrytego, o jakim sobie nie zdaje sprawy i wtedy trafia na przykład do odpowiedniej jednostki i pracuje nad tym z odpowiednim terapeutą. Czego może nas nauczyć osoba, która jest wrogo do nas nastawiona? Na pewno pokory, na pewno umiejętności pracy z tą osobą i myślę sobie tak, że wróg, który ma do nas nieprzyjemne uczucia, czyli na przykład uczucie złości, w takiej sytuacji, jeżeli konfrontujemy się z wrogiem, na pewno mamy dwa wyjścia. Albo zaatakować, albo uciec.
I teraz wybór należy do nas, ale można też konstruktywnie rozmawiać, o czym mówi chociażby Marshall Rosenberg w swojej książce Porozumienie bez przemocy, gdzie najgorszy wróg może okazać się i najgorszy potwór może się okazać bardzo zagubionym, wymagającym troski człowiekiem. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób poprowadzimy rozmowę. Jeżeli wgłębimy się w uczucia tej osoby, wgłębimy się w jego potrzeby, prośby, na pewno najgorszego wroga potrafimy zobaczyć, że nie jest potworem.
A czy pani w swoim doświadczeniu miała taką sytuację, która, że tak powiem, no wyszła, odpowiadała temu, co pani opisała przed chwilą?
Tak, miałam taką sytuację. Przyszedł do pokoju do mnie pan, widziałam, że jest w reakcji. Powiedział, że pisze wiersze, nikt go nie chce słuchać. Zachowywał się bardzo głośno. Miałam taki moment, ponieważ ja w pokoju też mam taki przycisk, że w razie by się coś stało, pracownicy obok w pokoju wiedzą i ja również mam, też wiem, jak się coś dzieje. Tu w tym pokoju też się znajduje taki przycisk. To są po prostu nasza ochrona, tak? No bo jesteśmy face to face z klientem. A wracając do klienta, był w silnej reakcji, zachowywał się nerwowo, krzyczał w pokoju. Po krótkiej rozmowie jednak usiadł, zaczął rozmawiać, powiedział, że nikt go nie chce wysłuchać. Ja poprosiłam wtedy, żeby zaczął czytać te wiersze, bo on powiedział, że przyszedł tu ze swoimi wierszami. Trwało to około godziny. Pan siedział, czytał wiersze. Ja siedziałam naprzeciwko, słuchałam, ale widziałam, jak powoli schodzi z niego napięcie. Ja wywołałam tu doktora psychologii humanistycznej, pana Marshalla Rosenberga. On właśnie uczy na warsztatach komunikacji bez przemocy i tam pokazał, jak jedna z uczestniczek, pracując w Toronto, w jednym z instytutów toksykacji, została powalona przez człowieka, który wszedł do niej i żądał pokoju. I ona już była gotowa powiedzieć, tak jakbyśmy wszyscy pewnie w tym momencie powiedzieli, ale ja nie mam wolnego pokoju. Rzucił ją na podłogę i przyłożył jej nóż do gardła. Kobieta się bardzo przestraszyła, ale przypomniała sobie, co robiła na warsztacie, podczas warsztatu z Rosenbergiem i zaczęła wsłuchiwać się w jego uczucia. Kiedy on krzyczał, ona mówiła, zaczęła poprzez to, że empatycznie wsłuchiwała się w to, co on może czuć i zaczęła mówić, że pewnie jest pan bardzo zły, że nie może pan znaleźć wolnego pokoju. I on wtedy zaczął krzyczeć do niej, tak, wszyscy, nikt mnie nie szanuje, nawet rodzice mnie nie szanują, potrafię wymusić sobie szacunek do siebie. Ona dalej prowadziła z nim rozmowę, ta rozmowa trwała pół godziny. Na grupie, dzieląc się z grupą, powiedziała, że gdyby Zaczęła słowo od ale, ja naprawdę nie mam wolnego pokoju. Najprawdopodobniej poderżnąłby jej gardło. Jaki był konsensus tej rozmowy? Ona powiedziała tak, że jeżeli w człowieku, wrócę do swojej pierwszej wypowiedzi, widzimy potwora, to tak naprawdę nie jest. Jest bardzo pogubionym człowiekiem. Takim człowiekiem był ten pan, który do mnie przyszedł. Nie powiem, bałam się. Ja miałam rzeczywiście, przestraszyłam się go, bo był w reakcji. Zdawałam sobie sprawę, bo też jestem specjalistą, ale nie wiem, przez rozmowę, przez to, że go wysłuchałam, czytał te wiersze, wyszedł, podając mi rękę i dziękując za rozmowę.
Świat ewoluuje i też obraz agresora, czyli osoby, o osobach, o których rozmawialiśmy przed chwilą, trochę się zmienia. No, wiemy, że na przykład jeżeli chodzi o przemoc w szkołach podstawowych, no już nie mamy gimnazjum, w szkołach podstawowych i licealnych, miejsce tego byczka, który kiedyś był duży, pewnie coś ćwiczył i znęcał się nad słabszymi, w zasadzie zanika, już tego obrazu nie ma. Mamy za to do czynienia z czymś, co w zasadzie według psychologów jest gorsze, czyli z przemocą psychiczną, a tym orężem tej przemocy są słowa. Jest ta przemoc werbalna. Proszę powiedzieć, jak reagować w takich przypadkach, bo niestety mamy z tym do czynienia i niestety to jest problem i chyba to trzeba głośno powiedzieć.
Mhm. Tak, panie redaktorze, tu też ma pan słuszność, bo przemoc psychiczna jest tą przemocą taką bardzo, można powiedzieć, w białych rękawiczkach, ukrytą, koronkową, niewidoczną. Niejednokrotnie osoby doznające przemocy psychicznej też nie zdają sobie sprawy z tego, że upokarzanie, ubliżanie, dewaluacja potrzeb i wiele innych rzeczy, które składa się na przemoc psychiczną, tak samo boli i no, niestety wymaga dużej pracy również psychoterapeutycznej. Przemoc psychiczna, gdybym mogła powiedzieć, to jest, zawsze porównuję ją do takiej deski. Jest taka przepowiednia, przychodzi syn do ojca i mówi: tato, jestem takim złym człowiekiem, wszyscy to mówią. I ojciec daje mu deskę i mówi: synu, wbijaj za każdym razem, kiedy zrobisz zły uczynek, w tą deskę gwóźdź. No i syn po jakimś czasie przychodzi z deską pełną gwoździ i mówi: widzisz, ojcze, jednak miałem rację, że jestem złym człowiekiem. Ojciec mówi: nie, synu, nie jesteś zły, bo każde zło można naprawić. Za każdym razem, kiedy zrobisz dobry uczynek, wyjmij z deski gwóźdź. No i ten syn oczywiście poszedł i tak zrobił, jak ojciec powiedział. Przyszedł za jakiś czas bardzo zadowolony z siebie i mówi: ojcze, zobacz, rzeczywiście tak, nie jestem do końca zły, bo ta deska nie ma gwoździ, wyjąłem wszystkie te gwoździe z tej deski. A ojciec mówi: pamiętaj, synu, gwoździe wyjąłeś, ale dziury zostały. I to jest właśnie, to tak bardzo obrazuje przemoc psychiczną. To są te dziury w mózgu, w cudzysłowie oczywiście, które są bardzo dotkliwe, ponieważ Słowo bardzo rani i słowo długo pozostaje w naszej głowie i przede wszystkim powoduje to, że jeżeli kilkanaście, kilkadziesiąt razy słyszymy, że jesteśmy głupi czy do niczego się nie nadajemy, to naprawdę to, co charakteryzuje osobę doznającą przemocy, często taka osoba wchodzi w syndrom wyuczonej bezradności. Ona naprawdę wierzy, że jest do niczego, chociaż gdzieś czuje, że tak nie jest, że jest prawo, że może gdzieś pójść. Ale ona jest tak zdeptana psychicznie, tak zdołowana, że nie jest w stanie tego pojąć. Ja powiem przykład. W pokoju wchodzi do mnie pani, która była w pokoju schronienia i mówi, rozmawia ze mną, w pewnym momencie mówi, ja do niej mówię po imieniu, pani Aniu, a ona zaczyna płakać. W tym momencie zastanawiam się, kurczę, czy coś powiedziałam nie tak, te osoby są nadwrażliwe na słowa. A ona zaczyna płakać i mówi do mnie, nie, pani się do mnie odezwała po imieniu. Ja byłam szmatą, przez rodziców, przez dziadków, przez dwóch mężów.
A jak w takim razie reagować, kiedy coś takiego zauważymy?
Jak reagować? No to jest dobre pytanie, bo jeżeli osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, że czego doznaje jest przemocą i że jest to niezgodne z prawem, no to może znajdzie się na jej drodze osoba, która zobaczy i powie, słuchaj, on ci ubliża, on nie powinien tak robić, tak? No tylko w ten sposób można pomóc. Można pomóc przez profilaktykę, czyli przez podnoszenie świadomości społecznej, tak? Chociażby to taka krótka rozmowa moja z panią, gdzie ja powiedziałam, że proszę pani, no tak nie można. Nie można się tak odzywać. Do człowieka trzeba mówić z szacunkiem, z kulturą i mówić po imieniu, tak? A nie szmata czy jakaś inna. A ona powiedziała, że dla niej to było jakby picie kawy. Do tego stopnia była zniszczona psychicznie przez osobę, która stosowała wobec niej przemoc. Jeżeli już uświadomimy sobie, chociażby przez kampanię, poprzez no też media, tak, też podają różne reklamy, które podnoszą tą świadomość, no to zgłoszenie się do ośrodka, który pomaga, jakiegokolwiek. Czy to jest ośrodek pomocy społecznej, bo najczęściej ludzie wiedzą o tym, że są takie ośrodki pomocy społecznej i tam dostanie informację, że na terenie chociażby powiatu znajduje się taki ośrodek, który już ma specjalistów wyuczonych w kierunku radzenia sobie ze złością i z przemocą.
Poruszyliśmy wcześniej wątek przemocy fizycznej. Tu opowiadała Pani o swoich doświadczeniach, jak również o nauce, którą z doświadczeń innych Pani wyniosła. Ale powiedzmy, jako osoba postronna, po raz kolejny pytam się właśnie, W tym trybie, ponieważ uważam, że też reakcja jest bardzo ważna, społeczna. Co jako osoba postronna możemy zrobić, kiedy widzimy już przemoc fizyczną, która, trzeba powiedzieć, że często są obawy, jest strach, bo jeżeli ktoś wykorzystuje w zasadzie fizycznie w znaczeniu swoją przewagę nad osobą słabszą, to jednak jest też to zagrożenie w naszych głowach, że nam też może stać się krzywda.
Tak, to wymaga dużej odwagi, odwagi cywilnej. I w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy świadkiem przemocy, bezwzględnie, i tu proszę wszystkich Państwa, którzy będą oglądać ten program, reagujmy, nie bójmy się, reagujmy, bo może uratujemy życie tej osobie. Może tą chwilę, kiedy ona trafi do odpowiedniego ośrodka. Bezwzględnie, panie redaktorze, no trzeba wezwać policję albo zadzwonić na 112. I wtedy policja wie o takich ośrodkach, które są na terenie całej Polski i tu na terenie naszego powiatu, bo ten ośrodek oczywiście powstał i środki na niego daje zarząd powiatu ze starostą na czele. Mamy też szereg programów, które piszemy. I w takiej sytuacji ja uważam, że bezwzględnie trzeba stanąć, mieć odwagę cywilną, chociaż naprawdę gdzieś boimy się, wszyscy się boimy, ja też się boję. Jestem tylko człowiekiem, reaguję tak samo, ale w sytuacji przemocowej natychmiast reaguję. Nie to, że zwracam uwagę, bo to tylko rozjuszy tego byczka, w cudzysłowie, o którym żeśmy wcześniej wspominali, tylko po prostu wzywam służbę, oddalam się w pewnej odległości, żeby też nie być zaatakowaną i określam policji na przykład, co się dzieje, czy Straży Miejskiej. A jeżeli już przyjadą, no to już wiedzą, co robić, tak? Także reagujmy. Reagujmy, kiedy słyszymy, że ciągle płaczą dzieci przez ścianę, że słychać hałasy, przestawianie mebli, rzucanie sprzętem. Nawet gdyby był tam remont, to po prostu policja odjedzie, tak? Ale no nie wiadomo, może uratujemy ludzkie życie. Albo pomożemy tej osobie znaleźć się w rękach specjalistów, którzy w miarę możliwości nauczą pewnych umiejętności radzenia sobie w takich sytuacjach.
Niestety coraz częściej musimy to powiedzieć i stwierdzić, to jest fakt niestety, dochodzi do ataków na tle rasowym i na tle orientacji seksualnych. I to niestety u nas w Polsce, nie mówimy tutaj o statystykach ogólnoświatowych. Proszę powiedzieć, jak reagować na to, bo to już chociażby przemoc na tle rasowym już musi być trochę bardziej wyrafinowana niż przemoc fizyczna. Tutaj trzeba pomyśleć i ona często idzie w parze właśnie z agresją werbalną i agresją fizyczną. Jak reagować?
Mhm.
Tak, rzeczywiście, oglądając <laughs> ostatnio telewizję widzimy, jak są atakowane osoby, które są innej orientacji seksualnej, czy też przemoc wobec osób o innym kolorze skóry, religii. I no, jak reagować? Myślę, że to jest sprawa indywidualna każdego człowieka i jego podejścia, systemu wartości, korzenia, jak ja zawsze mówię, czyli matrycy, rodziny, z której wyszedł. Jeżeli wyszliśmy z domu, w którym nauczono nas szacunku do drugiego człowieka, do tego, żeby kochać drugiego człowieka, bo tylko na naszej drodze stają ludzie, zwierzę można kochać, ale człowiek powinien przynajmniej, jeżeli go się też tego nauczy, to odda to, co dostaje. Więc myślę, że to jest ogromny no, ten system wartości, ten szacunek do człowieka, tolerancja. Ja nie do końca muszę się z czymś godzić, wcale nie musi mi się to podobać, ale to nie znaczy, że mam to niszczyć.
Jako placówka zajmujecie się głównie pomocą osobom poszkodowanym. Tutaj chodzi o osoby, które doświadczyły przemocy w rodzinie. W jaki sposób osoba, która takiej przemocy doświadcza, ale może trochę się boi, ale wie, że musi coś z tym zrobić, może się z wami skontaktować?
Ja powiem tak, że panie redaktorze, że pozwoli pan to uzupełnię, bo my oprócz tego, że pracujemy z osobami doznającymi przemocy, pracujemy również z osobami stosującymi przemoc, bo my podchodzimy jakby do sprawy systemowo, bo jakby w zjawisku przemocy występuje system, rodzina, tak?
Jasne.
I też pracujemy z dziećmi w programach, które opracowaliśmy, w programie, który opracowaliśmy dla dzieci i młodzieży. A z osobami stosującymi przemoc pracujemy w powiatowym programie korekcyjno-edukacyjnym dla sprawców przemocy, on tak się nazywa. I też, <clears throat> tak jak wspomniałam, przyjmujemy osoby w szeroko pojętym kryzysie, czyli w kryzysie sytuacyjnym, w kryzysie egzystencjonalnym i również, czyli osoby po próbach samobójczych, z myślami samobójczymi. To są już poważne, bym powiedziała, poważni klienci do pracy psychoterapeutycznej. I także ofiary handlu ludźmi i pracy niewolniczej. Jeżeli chodzi o system pracy, tak mówię, pracujemy w tych trzech programach. Programy zostały opracowane i przedstawione zarządowi powiatu, który przyznał środki. Potem były postawione na Radzie Powiatu, więc radni również byli przychylni tym programom. Tu w powiecie tu mogę naprawdę pochwalić tą współpracę z zarządem i z radnymi, którzy widzą ten problem i pochylają się, dopytują, jak mam możliwość wystąpienia na Radzie.
A jeżeli chodzi o naszą samą tutaj działalność, no to też co możemy, prowadzimy warsztaty, prowadzimy pogadanki, konferencje, kampanie społeczne, bo ja już nie mówię stricte o tym, że tutaj pracujemy ambulatoryjnie, czyli może przyjść osoba, zapisać się do psychologa, bo kadra są psychologami, ale tak naprawdę mają ukończone szkoły psychoterapeutyczne, ale też no, wychodzimy na zewnątrz. Ostatnio w zeszłym roku właśnie z okazji 2 października Międzynarodowego Dnia Bez Przemocy zrobiliśmy dużą kampanię, na której było ponad 500 osób. Odbyła się ona tutaj w Domu Kultury w Pruszkowie. Były dwa koncerty, występował pan o pseudonimie Poison, który przez 10 lat zażywał narkotyki. On teraz w sposób edukacyjny prowadzi bardzo fajnie i śpiewa też, rapuje, rozmawia z młodzieżą. I to był koncert dla młodzieży. I drugi koncert był dla mieszkańców. Występował zespół Sarva Dharma, którzy właśnie, dla których Mahatma Gandhi jest bardzo bliski. Jeżdżą do Indii. Bardzo ciekawie się wypowiadali. Oni mówią właśnie, że jest jedna religia, religia miłości. Nie ma, jedna wspólna religia, religia miłości, empatii i bycia z drugim człowiekiem, bliskości. W tym ośrodku no, pracujemy głównie z tymi klientami, których wymieniłam. No, serdecznie zapraszam osoby, które zdecydują się. Jest tu intymnie, spokojnie. Wchodzimy właśnie z klientem do tego pokoju, tu się odbywają sesje. Mamy pokoje schronienia dla osób, które doznają przemocy, które są w trudnej sytuacji życiowej, w kryzysie. Zatrudnieni są psychologowie, terapeuta, pedagog, pracownik socjalny, psychiatra. Też jest ważne, przyjmują nas pani doktor psychiatra. Można się zapisać na wizytę. Oczywiście no, czas oczekiwania jest troszeczkę, ale nigdy nie odmawiamy. No i cóż, no, powiem tak, dobrze nam tu się żyje, bo mamy naprawdę, no muszę to podkreślić, bardzo dobrą opiekę ze strony władz. Jeżeli brakuje mi na coś, na cokolwiek, bo wiadomo, że to jednak pochłania sporo pieniędzy, tym bardziej, że wszystkie wizyty, wszystko, co dzieje się w tym ośrodku, my żywimy, kupujemy leki, odzież, to wszystko jest za darmo, bezpłatnie. Kiedykolwiek zwrócę się na zarząd, do pana starosty, nigdy mi nie odmawia. Wszystkie pomysły związane z kampaniami, z warsztatami omawiane są też z panem Grzegorzem Kamińskim, moim bezpośrednim przełożonym członkiem zarządu, ale też z panem starostą.
I ja zawsze mam akceptację i zawsze, jak to się mówi, taki dobry znak na drogę, żeby robić to, że to będzie fajne. Nigdy nie spotkałam się z przeciwnościami. Wie pan, jak nieraz słucham różnych wywiadów, że tu jest problem, tam jest problem. Ja naprawdę nie mam problemu i z tego miejsca chciałam podziękować zarówno zarządowi powiatu, staroście, jak i wszystkim radnym, bo naprawdę takiej przychylności to można sobie tylko pozazdrościć.
Pani dyrektor, bardzo dziękuję za tę szalenie ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, w październiku spotkamy się już, jeżeli oczywiście sytuacja epidemiczna na to pozwoli, spotkamy się właśnie w Centrum Kultury i Sportu chociażby na koncercie, bo pamiętam, że my też robiliśmy relacje z tego wydarzenia i wróci wszystko do normy, bo trzeba powiedzieć, że jednak pewnie trochę pandemia wam wiąże ręce. Z tego miejsca żegnam się z Państwem. Do widzenia.